Do tej świątyni już kilkakrotnie pielgrzymowałam i zawsze z radością przystępuję, przychodzę tutaj, ponieważ ta świątynia jest bliska memu sercu i ponieważ mój brat jest takim darczyńcą, skoro on nie może, więc prosił mnie, żebym po prostu przyszła tutaj. I chcę podziękować Panu Bogu za, przede wszystkim za moją rodzinę, za moich braci, moją mamę. Chcę podziękować za wszystkie łaski, jakimi Opatrzność Boża mnie obdarza i moją całą rodzinę. Również pragnę podziękować Panu Bogu i Bożej Opatrzności za całe moje powołanie, całe moje życie i za wszystkie łaski, jakie otrzymuję każdego dnia. Bóg zapłać.